Pracuję w Auchan jako kasjerka ponad rok. Staram się służyć klientom radą i pomocą. Udzielam też informacji na temat trwających akcji oraz promocji. Oprócz pracy na kasie mam możliwość pomagania w różnych działach sektora, między innymi w punkcie obsługi klienta. W przyszłości planuję i chciałabym pracować w kasie centralnej. Cenię sobie współpracę w sektorze, gdzie mam kontakt z sympatycznymi osobami. Gdy mam jakiś problem, zawsze mogę zwrócić się do przełożonych, którzy służą mi radą i pomocą. Jest to ciekawa praca, dająca możliwość rozwoju osobistego i zawodowego.
Jestem kasjerem, któremu powierzono dodatkową misję szkoleniowca w Auchan. Zajmuję się kształceniem i wspieraniem innych pracowników sklepu. Dążę do podniesienia jakości pracy, a przez to do rozwoju całej organizacji. Jako instruktor ciągle doskonalę swoje umiejętności, uczę się nowych rzeczy, poznaję pracowników oraz ich pracę na różnych działach. Prowadzenie szkoleń, jak i uczestnictwo w nich rozwija moją osobowość, pozwala odkrywać mocne i słabe strony, trenować komunikację interpersonalną, a przede wszystkim powoduje, że czuję się potrzebna w firmie.